To pakujemy furę przed wjazdem na jeziorko. I generalnie co biorą prawdziwi kulturyści nawet na jeden dzień nad jeziorem? Oczywiście musi być. I nawet,
Ja wziąłem hantle, dyszki.
nawet dwie, dwie wagi kuchenne mamy, to jest masakra, no.
Wejściem na plażę.
Też wzięliście ziemniaki, czy to na...
No ja wziąłem ziemniaki, no. Sreberko.
Kurwa, ja też mam ziemniaki.
Sreberko, no właśnie dlatego waga, nie?
siedemset gramów mięsa.
Co Adi będzie jedzone za mięso?
Mm. Koło, koło pięciuset indyka i dwieście coś wieprza.
Borowe.
Polędwicy wieprzowej, tak jest.
Polędwicy wieprzowe, nie? No.
Będą robione szaszłyki.
Szaszłyki czy coś takiego.
Ej, to jest zero?
Tak, to jest zero.
Ale zajebiście! Ale zajebiście! Gdzie ją kupiłeś?
No.
No zajebista jest w Biedronie, ale już coraz mniej Biedronek ma.
No.
Jeszcze był...
Jeszcze jak gdzieś macie, to polujcie.
No.
Polecamy.
Jest jeszcze Schweppes truskawkowy zero, ale jest chujowy.
Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? No, wafle jumbo, też spoko. Nie, ale z białkiem to Peter dowaliłeś serio. No ale przyda się pewnie, no.
Ej, nic nie mówię, ale ten bagażnik jest zajebany prawie cały samym jedzeniem. Ale zajebiście! Ja pier...
Bo to w czasy, czasy kulturystów. Kulturystyczne wczasy na maksa.
Coś wam pokażę.
<laughs>
Prawda, cała prawda o kanale Być jak Herkules. Bierzemy koks.
Do później, heja.
Vanguard. To tu jest wersja G R, rozumiesz? O co chodzi?
Dobrze, że to się nagrywa.
<laughs> Macie wytłumaczenie, czym jest wersja G O?
Ej, czemu nie mogę otworzyć szyby?
Bo masz blokadę od...
Bo to jest blokada rodzicielska.
No.
A możesz ją zdjąć?
Dzieci nie mogą, nie. Jak się będziesz dobrze sprawować.
Dobra. No. Także witamy was w aucie.
Coś nie wiem.
Musieliśmy przeładować rzeczy...
Ej, bo trzeba będzie wybić silnik.
Cicho tam! Musieliśmy przeładować rzeczy z Forda, ponieważ się już nie mieściły do...
Pierwszy.
Do Forda.
Znowu do Forda, <laughs> tego większego. Yy, <clears throat> jedziemy nad jezioro, na Lubniewice. No.
No.
Wypocząć sobie taki kulturystyczny weekend.
Anaboliczny grill.
<laughs> No. Grill, anaboliczne szaszłyki.
Poza tym jutro jest siłownia zamknięta, bo jest święto.
No właśnie, także <clears throat> wiedziecie, no.
No to nie jest święto właśnie, tylko to jest żałoba.
Aha.
Więc co, co byśmy robili w domu, skoro zamknięta siłownia, więc jedziemy nad jezioro.
Więc wziąłem dwie pary butów, żebym, żebym, żebym czuł się jak w domu.
Tak. Dwie wagi kuchenne z nami są. W P C też jest, na wszelki wypadek.
Trzeba poświecić klatą.
Tak, opalić się, było blady, jak syn młynarza.
Dobra, jesteśmy już na miejscu w Lubniewicach. Zabieramy się roz za rozpakowywanie fury i zobaczymy się już później. Może robiąc szaszłyki. Na razie. Ręce. I weź tak, roz, weź, cofając je, weź wy, tak jakby tu jest zgab. I teraz trochę to odkryj.
Ale wyszło trochę, wyszło trochę.
O, trochę to, to od, od...
I jeszcze uśmiech na scenie musi być, a nie taka mina jak grymas.
Mały, bo mały, ale...
Normalnie, bo to jest, trzeba tak, tak, tak by było, żebyśmy się tak to usztywnia, nie?
Spróbuj to zrobić jej. Kurwa, tak, zrób tu. No i weź tą rękę, no weź tą rękę, no.
Kobiety nie robią takich.
Dobra, wróciliśmy już z jeziorka, troszkę popływaliśmy nawet sobie, mimo to, że już późna pogoda i trochę chłodniej. Zabieramy się teraz za robienie szaszłyków. A tu przy okazji macie trochę węgli. No, jakieś wafle ryżowe, jumbo, popkule odwieczne. Dobra, i gigantyczna kuchnia. I robimy.
Myślałem, że ja gigantyczny. Gigantyczny kawałek mięsa.
<laughs> Polędwica, to czy co masz tam?
No, wieprzowina.
No. Polędwica wieprzowa.
A to jest wołowinka.
Jakiś. No, jakiś.
Wołowinka.
No. Stek z czego dokładnie?
To jest rostbef. Proszę bardzo.
No. Także robimy jakieś szaszłyki.
No z tego to będzie stek.
Dawaj noża jakiegoś.
Albo steki, no. Mało miejsca, ale jakoś tam ogarniemy. Także co, trochę roboty w kuchni i mamy anaboliczne szaszłyki. Polędwica wieprzowa, pierś z kurczaka, cebula, papryka, cukinia. No, także takie szaszłyki będą jedzone. A tu nic nie widać generalnie, ale... A, w sumie widać. Ziemniaki w sreberku. Tam się też robi, widzę. No, wy tego nie widzicie, ale uwierzcie, tam się stek jeszcze robi. Wołowy. Zrobi się miejsce, to wpadną. O, podświetlisz fajnie. Tam jest stek, ziemniaczki. No, będzie jedzone. <laughs> Dobra, trochę pojedzone. Sprawdzamy, czy możemy jeść dalej. Co nie? Czy możemy sięgnąć po węgle? Dobra. Jemy dalej.
Czy mogłem coś tam
No pewnie jakoś się uczy zamieniać się w takiego dziadka, który siedzi w parku z jakąś kotletą i potem przychodzi na siłownię.
No witam was, mamy godzinę dziewiątą pięćdziesiąt cztery. Zasiedzieliśmy się wczoraj do trzeciej nad ranem. No, także co, wstajemy, robimy jakieś śniadanie, kawkę, potem lecimy na plażę. Jak widzicie, nawet nie chciało mi się rozkładać kanapy. Jestem taki mały, że zmieściłem się na tej połówce tylko. Dobra, czas wstać. Mój znajomy Peter, oglądając moje filmy, nauczył się na śniadanie jadać część słoną i część słodką. A co tu masz, Peter?
E, dwa jajka. Tylko dwa niestety z tego względu, że tłuszcze.
Bieda, bieda z tłuszczem, cebulka widzę jeszcze, no.
E, cebulka podsmażona. E, jakiś... Co to jest? Warzywo?
Pomidor,
Pomidorek.
Pomidorek, grzaneczki.
Dwie, dwie grzaneczki z chleba żytniego.
grzaneczki. To mnie bardziej ciekawi.
I taka owsianka, jaglanka z kaszy jaglanej.
Jak
E, z białkiem, z borówkami, malinami, orzechami i, i trochę jogurtu naturalnego.
Z orzechami. No. No. A ja pięć jaj, taki omlecik, serek wiejski z pieprzem, kawa. I jedzone. I osy też jedzą. <laughs> Osy chcą jeść. No siemanko, zjedliśmy już nasze śniadanie. Idziemy sobie teraz na plażę popływać łódką, potem się może trochę poopalać, żeby złapać te ostatnie dni słońca. Niewiele miałem takich okazji niestety w te wakacje, więc <clears throat> trzeba skorzystać. Klatka zabezpieczona jakimś filtrem. No, do później. Jestem ciemny czy nie?
Nie.
Płyniemy gondolą.
<laughs> Silnikiem.
Wiruję gondolą. Widzicie, jak fajnie?
Nie wiem jak to
Ale masz taką moc, słuchaj, jedno takie, wiesz, twoje odepchnięcie i po prostu mamy taką <laughs> prędkość.
Taka prędkość. Gondola. Anaboliczna gondola. Starczy.
Ale ładnie.
Witam was na anabolicznym jachcie. <laughs> Pozdrawiamy was z kapitanem Peterem.
Pozdrawiam.
Adrianek się relaksuje.
No ja nie, ja robię core, przepraszam bardzo.
Adrian przy okazji trochę brzuch napina. Jest spoko. Łapiemy słoneczko.
Widzieliście kiedyś rower ze zjeżdżalnią?
Weź chwyć trochę inny. Patrz, rower ze zjeżdżalnią. Chwyć tam proszę. Rower i zjeżdżalnia.
Świetny jest ten rower.
Siema, siema.
Tam masz jakiś pałacyk też fajny za tobą.
Woliński Spa to się nazywa.
Jak? Wol... Woliński.
Woliński Spa.
Tam jest Pałac Woliński Spa.
Hotel.
Hotel, taka reklama od razu.
To jest spa.
No.
Zaraz będzie go lepiej widać.
Patrz, sklep płynie.
Tak.
Możesz tam sobie lot.
Ej, nawet bar. Nie, nie chwycisz tego, nie? Może będzie w oddali widać. Zasłonij go.
Gonimy go?
Płynący bar.
Tak, tam robią imprezy, no.
Tam można... Tak? Ale co, można piwko sobie zamówić tego?
Tak, normalnie, tam jakieś panieńskie coś. Marian nie mówił.
Fajnie, fajnie. Dobra, Peter, pożegnamy ich akcentem biceps przodem.
Uwaga. Szuni brzuch.
O, u mnie jest brzuch bok.
<laughs>
Teraz popisowy numer. Rakieta, ziemia, powietrze. dziesięć, dziewięć.
No, za dużo odliczania. No. Za dużo odliczania.
Dobra, popierdolę do kamery, więc się nie dziwcie.
Spoko. Ale co, spoko było, nie?
No, kozacko.
No, spoko na maksa. Dobra, godzinę mamy dziewiętnastą dziewięć, dziesięć, opuszczamy Lubniewice. Także co, krótkie podsumowanie. Yy, dwóch dni w Lubniewicach, wszystko w porządku. Udało się uniknąć yy, <clears throat> niebezpiecznych wydatków, wypadków w wodzie, chociaż nie do końca. Opłukując się pod prysznicem z piasku, podniosłem nogę i uderzyłem kolanem samą rzepką w kran. Dosyć mocno, na razie boli bardzo, ale czy przejdzie, to się okaże. Yy, nie chcę mieć komplikacji.
Wspomnij, że roz, rozbiłeś cały kran.
No, rozbiłem cały...
Swoją masą.
Tak. Nie no, kran, <laughs> kran cały, kolano jeszcze wygląda też jakiś tam siniaczek. Mam nadzieję, że w siadach nie będzie przeszkadzało. Także uważajcie nad jeziorem. Zawsze.
Nie tylko nad jeziorem, ale można się myjąc już po, po jeziorze.
No. Udało się złapać ostatnie dni słońca. Coś chcecie powiedzieć ciekawego jeszcze może?
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdro sportowe świry.
Tak.
Pozdro.
No. Ludzi na maksa dużo, widać, że nie tylko my mieliśmy taki pomysł, żeby skorzystać z tych ostatnich dni słońca. No. Może jeszcze coś nagramy później. Ale się trzęsie na razie. Dobra, jesteśmy już w Gorzowie i generalnie nie wiem, jak to funkcjonuje, że zaledwie dwadzieścia trzydzieści kilometrów od, od Lubniewic, gdzie było mega słonecznie, naprawdę szło się zjarać na skwar. U nas po prostu leje i to nie pada, tylko leje. Były takie wielkie kałuże, że po drodze, że aż nas jeden samochód oblał, przez szybę nam woda wleciała, no jest masakra. Kilka kilometrów i...
Piona.
Ej, bo mi napada na aparat. No na razie.
Piątka.
No narka, idziemy.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, nara.
Cześć, cześć. No, także taka ulewa u nas w mieście. Mam wrażenie, że z super słonecznej okolicy wpadam w jakieś omokłe terytoria. I najgorsze jest to, że w Lubniewicach ma być jakiś koncert dzisiaj, Donatan i Cleo. Jakoś nas to nie interesowało za bardzo, ale ciekawe, czy ta cała ulewa przeniesie się do Lubniewic i zrobi niespodziankę ludziom, którzy specjalnie przyjechali na koncert. No tak ciekawi mnie ta kwestia. Dobra, jadę do domu, jakaś kolacyjka, rozpakuję rzeczy i to tyle. Też Polskie Lato Fest.
Kurwa, zaraz tablicę zostawię.
<laughs>
Jezioro zajebany.
Jezioro. No masakra, ty.
To jest jakiś, jakaś kurwa plaga, ty. Pierwsza plaga to był koncert Donatana, a druga to jest powódź.
Potem jakieś trzmiele jeszcze.
A, a trzecia to jest kurwa zamknięcie siłowni dzisiejszego dnia.
O ja.
Czwarta to jest twoje kolano.
No kolano jeszcze, masakra.
A piąta wydarzy się jutro. Ciekawe, co to będzie.
Wzrost cyferek na wadze.
O.
Patrzcie, co tam się kurwa dzieje. Ja jebie. No masakra, ty. Może mogliśmy jakąś lepszą drogę wybrać. Myślisz, naprawdę nagrał?
No, ale nie wiem po co.
Jest, nie, bo teraz bez sensu.
dziesięć sekund najciekawszego materiału na kanale. Przepis na kawę.
Z, fus, z, z fusów.
Fusy z wodą.
<laughs> Tak zwane błoto.